Okay, Jackie, let's just stay calm. Doctor Vick is trying to help you.
Jackie?
E, witam wszystkich w drugim, albo użyję tutaj sformułowania alternatywnym zakończeniu.
Please come away from there. You're going to get hurt.
E, Tym razem wybierzemy opcję pozostania z Jenny, tą wirtualną Jenny, która znajduje się tutaj właśnie w szpitalu psychiatrycznym. I jak to się wszystko zakończy, zobaczymy za chwilę.
Please don't. I want to help
Ja w tym momencie również się już z wami pożegnam.
you. Listen to me.
Także dzięki za oglądanie i do usłyszenia.
Darkness.
Hej!
Special powers. If you jump, it's over. You die. Heaven or hell, you're gone. I don't want to lose you. We want you to get well again. You've got to take your medicine. Don't you want to stay with me?
Witam wszystkich ponownie. Ja już miałem co prawda się nie odzywać więcej w tym odcinku, tylko z tego powodu, że YouTube zakwestionował prawa autorskie do muzyki, która jest tutaj wykorzystana w tym ostatnim fragmencie gry. Także muszę po prostu coś, coś powiedzieć od siebie z tego powodu, żeby ten film po prostu mógł się w ogóle pojawić w sieci. Także w tle słychać sobie jakąś tam delikatną muzyczkę. Niestety muszę ją zagłuszyć tutaj swoim cudownym głosem. Także jeszcze raz dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym gameplayu. Trzymajcie się.